Connecting to A I. Connecting to A I. Connecting to A I.
To jest podcast A I Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata A I.
Dzień dobry, przy mikrofonie Michał Dobrzański, to jest sto sześćdziesiąty dziewiąty odcinek podcastu A I Codziennie. Dzisiaj omawiam nową funkcję wyszukiwania ChatGPT od OpenAI, zaawansowany model A I Med-Gemini od Google, rosnące zapotrzebowanie na centra danych w Azji oraz nową funkcję Jump Ahead na YouTube dla użytkowników premium. Zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka. Rozpoczynamy od najświeższych wieści dotyczących OpenAI, która zdaje się być coraz bliżej wprowadzenia funkcji wyszukiwania dla swojego produktu ChatGPT. Informowałem już, że OpenAI rozwija funkcję pozwalającą ChatGPT na wyszukiwanie informacji w sieci i cytowanie źródeł. Co więcej, możliwe, że nowe narzędzie dostarczy też obrazy, a nie tylko odpowiedzi tekstowe, co oczywiście znacznie zwiększy użyteczność tej technologii. OpenAI planowało zaprezentować nowy produkt związany z wyszukiwaniem już dziś, to jest w czwartek, ale zdecydowało się przesunąć to wydarzenie na poniedziałek w przyszłym tygodniu. Chociaż szczegóły wydarzenia nie zostały ujawnione, wszystko wskazuje na to, że będzie to miało związek z nową funkcją wyszukiwania, która ma stanowić konkurencję dla Google i Perplexity. Internet huczy od plotek, od dawna nie ma realnej konkurencji dla wyszukiwarki Google. Być może to jest właśnie ten moment. Dodatkowo w raportach pojawiają się informacje o coraz to większej konkurencji ze strony bliskiego partnera OpenAI, czyli Microsoftu, który rozwija model A I o nazwie M A I jeden. Czekamy zatem na poniedziałkowe newsy, które mogą przynieść nowe spojrzenie na przyszłość wyszukiwania informacji. Nie odchodzimy teraz daleko, zatrzymamy się przy Google, który ujawnia Med-Gemini, czyli zaawansowany model A I specjalizujący się w medycynie, który będzie wspomagał badania kliniczne, mając imponujące możliwości w diagnostyce. Ostatnie testy wykazały, że Med-Gemini osiągnął nowe rekordy wydajności, przewyższając dotychczasowe modele G P T cztery w dziesięciu na czternaście medycznych benchmarkach. Kluczową innowacją w Med-Gemini jest jego zdolność do przetwarzania złożonych zbiorów informacji, co pozwala na efektywne wyszukiwanie i analizowanie danych z obszernych elektronicznych kartach pacjentów. Zastosowanie modelu do zadania typu igła w stogu siana wykazało, że jest on w stanie nie tylko odnaleźć rzadkie i subtelne symptomy medyczne, ale także odpowiednio je kategoryzować i oceniać ich istotność.
Innowacje te są możliwe dzięki rozwinięciu bazy danych o nowe zasoby, które dostarczają modelowi kontekstowych wyjaśnień i umożliwiają wykorzystanie wyników wyszukiwania internetowego do zwiększenia precyzji odpowiedzi. Chociaż potencjał Med-Gemini do wspierania lekarzy i pacjentów w rzeczywistym świecie jest znaczący, to wiąże się również z istotnymi ryzykami, które wymagają dalszej analizy i regulacji. Przeskakujemy przez ocean do Azji. Boom na sztuczną inteligencję napędza na tym kontynencie rosnące zapotrzebowanie na centra danych, co skutkuje miliardowymi inwestycjami i przejęciami przez globalnych inwestorów i zarządzających aktywami. W regionie Azji i Pacyfiku odnotowano w tym roku rekordową wartość transakcji w sektorze centrów danych sięgającą ośmiuset pięćdziesięciu milionów dolarów, co stanowi ponad połowę globalnej kwoty tego typu inwestycji. W ubiegłym roku wartość tych transakcji osiągnęła rekordową sumę trzech i pół miliarda dolarów, a prognozy na bieżący rok są jeszcze wyższe. Największa transakcja w regionie może dotyczyć firmy AirTrunk, która posiada jedenaście centrów danych na dużą skalę w Australii i regionie z potencjalną wyceną na dziesięć miliardów dolarów. Tymczasem Microsoft ogłosił inwestycje w wysokości ponad dwóch miliardów dolarów na rozwój usług chmurowych i A I w Malezji, co ma na celu rozwój infrastruktury danych w całym regionie Azji. I na koniec ciekawostka, funkcja Jump Ahead na platformie Wideo YouTube pozwala użytkownikom przeskakiwać do najciekawszych fragmentów filmów. Funkcja jest dostępna dla subskrybentów YouTube Premium. Użytkownicy tej platformy mogą aktywować funkcję przez stronę youtube kropka com ukośnik new, co pozwala im na dostęp do eksperymentalnych nowości. Funkcja ta działa na zasadzie tworzenia rozdziałów, a ściślej punktów, które są najpopularniejsze wśród użytkowników. Na pewno widziałeś na YouTube takie paseczki, które symbolizują momenty, do których najczęściej przewijane są filmy. Omawiana funkcja korzysta z tej właśnie informacji i dodatkowo oczywiście ze sztucznej inteligencji. Funkcja jest obecnie dostępna tylko w aplikacji YouTube na Androida w U S A i dla filmów w języku angielskim, na dodatek wyłącznie dla filmów z dużą liczbą wyświetleń. Niemniej sporo w sieci głosów pozytywnie oceniających tę funkcjonalność, więc kto wie, może niebawem będzie szerzej dostępna.
I to już wszystko na dziś. Do usłyszenia już jutro.
Masz tu A I Codziennie podcast, który dostarcza ci wiedzę sztucznej inteligencji. Nie bój się, spróbuj, dołącz do naszej społeczności już dzisiaj, wdrażaj to z nami. Znajdziesz tu ciekawostki, newsy i narzędzia A I. Michał dziś razem z Aśką codziennie ma dla ciebie odcinek, zawsze krótko i na temat. Daj tego lajka na LinkedInie i koniecznie zasubskrybuj ten podcast. Tą wiedzę masz na wyciągnięcie ręki.